Szanowni Państwo, rozpoczynamy budowę żłobka na ulicy Wałowej. Ja o tym mówiłem wcześniej, takie jest, taka jest potrzeba. Pomimo tego, że jest depopulacja, że tych dzieci u nas w tej chwili przynajmniej za dużo się nie rodzi, ale jednak ta sytuacja na rynku pracy, która pozwoliła wielu mamom pójść do pracy, spowodowała, że po prostu jest większe zainteresowanie i więcej dzieci oddaje się i do przedszkola, i do żłobka. U nas w gminie do tej pory nie było jakichś większych problemów z przyjęciem dzieci do przedszkoli czy do żłobków, ale widać, że, no, że ta tendencja rośnie i trzeba się przygotowywać na przyszłość. Ja też mam nadzieję, że jednak mimo wszystko ten program pięćset plus spowoduje wzrost liczby urodzeń w naszej gminie i uważam, że w takiej dłuższej perspektywie powinniśmy być przygotowani. Do tego nałożyło się, nałożył się taki fakt, że jest ten program rządowy Maluch Plus, który, w którym rząd dotuje budowę żłobków czy rozbudowę żłobków i myśmy z tego skorzystali. Zakwalifikowaliśmy się, dostaliśmy milion dwieście tysięcy złotych dofinansowania, więc naprawdę byłoby niedobrze, gdybyśmy z tego nie skorzystali. Minusem tego, tego faktu jest to, że, no, że dość późno dostaliśmy to dofinansowanie, bo dopiero od pierwszego czerwca mogliśmy, że tak powiem, dostaliśmy umowę, że od pierwszego czerwca jest ona ważna, więc od tego momentu mogliśmy rozpocząć całą procedurę przetargową. Na szczęście, na szczęście znalazł się wykonawca i podjęliśmy to ryzyko, bo roboty muszą się zakończyć do piętnastego grudnia. Znalazł się wykonawca na szczęście też z terenu naszej gminy i jak tutaj widać, to początkowe zaangażowanie tej firmy jest bardzo duże. Pracują wolne soboty, też mając właśnie z tyłu głowy świadomość, że ten termin jest taki bardzo ważny. Ja liczę na to, że szczęśliwie uda się to wszystko zrealizować i będziemy mieli nowy żłobek. Ten, w tym żłobku będzie można przy, przyjąć sześćdziesiąt cztery maluchów.
Jak część z Państwa wie, na ulicy Wałowej jest żłobek na piętrze, to jest znaczące utrudnienie w przedszkolu. I jeżeli ten, ten żłobek przeniesie się do nowego obiektu, to i przedszkole będzie, dostanie nowe, korzystniejsze warunki lokalowe, które na pewno polepszą tam jakość funkcjonowania tej placówki, która ma zresztą taką bardzo dobrą opinię wśród naszych mam i wśród rodziców. Jeżeli chodzi o koszt całkowity tego przedsięwzięcia, to jest dwa miliony pięćdziesiąt siedem tysięcy złotych, czyli milion dwieście tysięcy mamy dotacji. Ponad osiemset tysięcy musieliśmy dołożyć z własnych środków. Myśmy się spodziewali, ten kosztorys inwestorski był nieco niższy, więc myśleliśmy, że dołożymy te czterysta, trzysta, pięćset tysięcy, ale po przetargu no tak się okazało, jak powiedziałem. Ja myślę, że uda się całą inwestycję zrealizować w tempie i że <clears throat> no, ten obiekt będzie służył naszym mieszkańcom przez długie lata.